Zagrajmy w Speed Tower. Jak widzicie, tam macie mój nick. Nie dodawajcie mnie. <laughs> Mam za dużo friendsów. Dobra, czemu? Ała. Co się ze mną stało? Dobra. Zacinam sobie kamerkę i lecimy. Mam nadzieję, że dzisiaj za dużo nie spadnę, bo jednak wiecie, nie chcę spaść, a i tak to się pewnie zdarzy. Więc no. Lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że nie spadnę. Tutaj jest bardzo trudny moment. Aha. O kurde. Ja nie wiedziałam, że ja tak umiem. Dobra, mój ulubiony kolor fioletowy tu jest. O matko, o nie. Nie. O, po co ja tu skaczę? Nie wiem, będę skakać. Nie! Czy ja musiałam idealnie spaść? Ja was błagam. Czemu babka tu jakaś? Dobra. Skaczę po dziewczynie. Mnie to i tak nie obchodzi. Czy ja nie umiem skakać w Robloxie? No chyba tak. Ale trudno. Trudno, trudno. Już się tego nie naprawi. Czemu tu jest jakieś graffiti coil? Nie chce mi się wydawać Robuxów na to. I nie będę na to wydawać Robuxów. <sighs> Tutaj to już nie mam pytań. Dobra, skaczę. Okej. Próba number two. Lecimy. Jak jeszcze parę razy spadnę, to nie wiem. Wymyślę coś. I believe my love is running, winning, winning. Ju, ju, ju. Ciekawe, jak dojdę daleko. No, nie wiem. Pewnie nie dojdę nigdy. Jak widzicie, mi się tutaj bardzo świetnie radzę i siu, siu, siu. Mam nadzieję, że nie za szybko będę spadać, bo jednak chcę dotrzeć do końca. Siu, siu, lecimy. O, checkpoint? A nie. O matko. To nie checkpoint. Pomyliło mi się. O, kamerę sobie przerzucę. Co to jest? A, drabinka. Dziwnie wygląda. A. Dobra. Nie jest no. Kocham, jak spadam. Naprawdę. Zaraz chyba na to wkurzę.
Hmm, nie wiem, co ja zrobię, ale okej. W ogóle what? Graffiti napis. Graffiti coil. W ogóle czemu to jest wszystko, większość rzeczy na różowo i na niebiesko? Jakby to nie mogło być fioletowych rzeczy. A, o wilku mowa. <laughs> E, różowe. O, o nie. Ja czekam, aż będzie fioletowa obramówka. Aha. Ale chociaż są dwa fioletowe kolory. Ktoś niech zrobi przebitkę, jak ja spadam. Proszę was. Ja sobie ogólnie tak za cztery minutki będziemy raczej kończyć. Bo no ogólnie jestem zmęczona. Jeszcze muszę wstawić ten film. Więc jak chcecie party dwa z takiej podobnej gry, ja jakąś poszukam. Może zrobimy odcinek, gdzie szukamy gry i w połowie do niej zagramy. <laughs> W połowie do niej zagramy, to będzie fajnie. Dobra, a my teraz... Ała, boli. W ogóle może jakieś świąteczne opy wam nagram. Fajnie by było. I ja się muszę przebrać ogólnie świątecznie. Bo tak. Bo za, za cztery pięć dni są święta. Kiedy ja dla was to wrzucam do, nie wiem, chyba cztery trzy dni. Ale nie, cztery pięć chyba. Chyba tak. Ale zanim to zobaczycie jeszcze, to no. Ja do tego też nagrywam osobno głos. Ale jak tak po, po połowie staram się pamiętać, co ja mówiłam. Jesteśmy w ogóle bardzo wysoko. I sobie tak lecę. Mm, dobra. Ja czasami nic nie będę mówiła, bo niektórych to może rozpraszać. Dobra, jesteśmy bardzo wysoko, tylko proszę siebie, żebym nie spadła. Jestem załamana. Weź ktoś serio nagraj przebitkę do tego. Dobra. Czemu ja tak daleko poza tym spadłem? Co jestem?
I tak za dwie minutki będziemy kończyć odcinek. Lecimy. La la la. La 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 la. Dzień dobry. Dzień dobry. Ogólnie mi się bardzo podoba to, jak sobie biegniemy, biegniemy. Więc sobie zaraz skończymy film, bo nie będę dalej już dłużej grała. Jeszcze muszę wam zmontować ten film. Jezu, ała. Dobra, jeszcze będę, będę dokończać film. Jeden, który wam szykuję. I drugi, i ten, który już się właśnie robi. No, więc wiecie już wszystko. I piszcie do mnie albo piorun, albo labuś. Więc no. Ale dobra, teraz będę już się tak raczej z wami powoli żegnała. No, więc zaraz będziemy się już żegnać. Co tu dużo mówić. No, pa pa.